Cześć, witam Was serdecznie, FanSim. Witam wszystkich wirtualnych ratowników Ochotniczych Straży Pożarnych, Państwowych Straży Pożarnych, ratownictwa medycznego, policji i generalnie wszystkich innych służb, które generalnie też są w Polsce. Słuchajcie, dzisiaj wracamy po raz kolejny na mapę i modyfikację O S P Ochotnicza Straż Pożarna Żołynia. Natomiast niestety skasowało mi się i skasowały mi się poprzednie save'y, nie wiem jakim cudem, ale się skasowały i będziemy musieli zaczynać od początku, ale ja myślę, że to nie jest jakaś tam wielka strata. No i od razu zaczynamy z grubej rury. Pierwsze zdarzenie tutaj, które nam się wygenerowało, jest to wypadek, widzicie, i to mocny wypadek. Oj, to <laughs> Jezus Maria, to katastrofa normalnie. Bardzo mocno, więc na miejsce dysponujemy, słuchajcie, lotnicze pogotowie ratunkowe. Dysponujemy karetki w ilości jeszcze sztuk dwóch. Niech one od razu jadą w tą, w tą stronę, słuchajcie. Dysponuję również na miejsce policję i oczywiście Ochotnicza Straż Pożarna. Już szybciutko bierzemy i zwołujemy, słuchajcie, alarm. Dobra, zanim oni się tu zbiegną, to trochę czasu minie. Ja już mam śmigłowiec szybciutko na miejscu. Lądujemy, trudno, nie ma czasu. Są, e, są rozbici. Jest tam jakiś pewien korek się utworzył, ale nie ma naprawdę czasu, więc dzisiaj Żołynia z grubej rury. No cóż, tam się już zbiegają, ale my wysiadamy, panowie, bo tu trzeba szybko zacząć. Gdzie jest ten ratownik medyczny? Najpierw może lekarz. E, nie wjeżdżaj mi tu gościa, człowieku. Dobra, jest na miejscu karetka, więc wy również personel na zewnątrz. Mamy i drugą. Dobra, fajnie, policja sobie tu stanie. Poproszę na zewnątrz. Mamy tutaj drugiego ratownika, proszę bardzo. Opatrujemy gościa. Ty będziesz sobie czekał w, pogo-, w, w tak zwanym pogotowiu. Patrzymy, czy tu jeszcze ktoś nie ucierpiał. Mercedes Sprinter chyba z Mercedesem się tutaj niestety zderzył. Mm, okej. Teraz pytanie, czy ten ratownik jest w stanie wziąć noszę. Okej, tak, jest w stanie.
To myślę, że też byś mógł wziąć te nosze. Będziesz tutaj... Gdzie ty lecisz? Tu, do karetki, chłopie. Dobra, zobaczmy, jak tam nasze, słuchajcie, chłopaki są. Także podnosimy bramę. Ty zresztą też. Otworzymy dwoje. I przesiadajcie się tutaj. No, i trzeba wyprowadzić niestety tego złoma. Także mm, jeden się przebiera. Jeden się przebiera już w ciuchy. A jaki jeden? Wszyscy się przebierają w ciuchy. Proszę bardzo. Przebierajcie się, przebierajcie. Ty też się przebierasz w ciuchy. Jedziemy, słuchajcie, na miejsce tym, tym sopikiem. Pojedziemy sobie. Patrzę, który już jest gotowy. Dobra, ty wsiadaj. Odpalaj tego złoma. A my tutaj jedziemy do wypadku.
Zgłaszam się dla Żołyni. Udajcie się techniczny, mam wypadek drogowy, prawdopodobnie to osoby zakleszczone.
Dobra, ty wyjedź tutaj, stary. I wyłącz się. A wy wsiadajcie do tego technika. I wsiadajcie, jedziemy. Tutaj jeszcze jeden gostek jest, tak? Dobra, to ty wsiadaj do tego. I lecimy. No dawaj, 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 wjeżdżaj, wjeżdżaj.
Zrozumiałem.
Dobra, i już lecicie tutaj do zdarzenia. Proszę bardzo. Niestety mamy tutaj, zobaczmy jak są poszkodowani, w jakim stanie. Dobra, oni są w takim, że można go szybciutko e, zabrać, więc panie doktorze, szybciutko do śmigłowca. E, proszę tak samo, jak ten drugi poszkodowany. Dobra, on też jest w parametrach niezłych. I proszę też poszkodowanego na noszy. Dobra, proszę, wsiadamy do karetki specjalistyczna. Nie, panie, nie podlatuj mi tutaj. Stań sobie tu z boku. A, i z tymi do karetki. Panowie policjanci, proszę szybciutko wysiąść. Tak, jeden. Będziemy tutaj zawracali pojazdy z tej strony, z tego kierunku. A, a ty będziesz z tego kierunku.
Prawidłowo.
Wy wracacie. Wy też wracacie. Szybciutko do szpitala. Dobra, a właśnie, ja już na miejscu mam. Wy też możecie jechać. Tutaj. Tutaj. Dobra, mam na miejscu technika. Podjedźcie tutaj mi. Człowieku, co ty wyprawiasz?
Ty! Oszalał ten. Tu dawaj. Tu dawaj, bo my musimy szybko oswobodzić tych ludzi. Dobra, dobra, dobra. Chyba ci tam przerywa radio, ale wysiadaj. Dobra, i bierzecie.
Przyjąłem.
Najpierw yy, bierzesz nóż.
Zrozumiałem.
Ty bierzesz yy, sprzęt techniczny. Dobra, podjedź tu, chłopie. E, wysiadaj.
Przyjąłem.
Dobra, i ty weźmiesz sobie deskę ratowniczą. Musimy gościa... Dawaj, wycinaj szyby. Zresztą jedną i drugą. Teraz zobaczymy.
Prawidłowo, podaj mi sytuację.
No, sytuacja jest gruba generalnie. Dawaj, wycinaj je tutaj, a ty wy-, wycinaj z tego gościa. Bo tu jest naprawdę grubo. Teraz zobaczymy, ile osób trzeba będzie tak naprawdę ratować. Mam tutaj na miejscu ratownika medycznego. Już sprawdzamy. Już wycinamy. Ludzie mi tu chodzą, człowieku. Weź, weźmijmy już na miejsce lawetę. Zresztą jedną i drugą.
Zgłaszam się.
Na pewno będą potrzebne dwie. O, tutaj grube cięcie jest. Dobra, jest już poszkodowana.
Prawidłowo.
Ale niestety misja nieudana, wypadek drogowy. Hello, dlaczego? No niestety, ale dokończmy, już dokończmy to. W każdym razie tutaj już nie ma kogo zbierać. Zadysponujmy sobie Eden. I olej się wylał.
Żołynia dwieście dla Łańcut dziewięć dziewięć osiem.
I olej się wylał. I wszystko się wylało. Ślady hamowania. Czekamy, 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 aż oni tutaj wszystko zrobią.
Ile karetek masz na miejscu?
Odcinają.
Zrozumiałem.
Oświetlenie włączmy. No i tutaj osoby nie ma. Jest wycięty, ale nikogo nie ma. No trudno. W takim razie wy zabierzcie, wiem, że jest taka opcja zabierania tutaj zwłok przez karetkę chyba. Więc zabierzcie to. No niestety, nie udało się tym razem. Ej, tutaj jest jeszcze jedna osoba. No co wy? Naprawdę?
Prawidłowo, jaki stan?
Stan jest słaby. Generalnie, weź no się za tego gościa. Ten człowiek też nie żyje? No dobrze.
Yy, zrozumiałem.
Nie rozumiem. Dobra, to wsiadaj. Ty weź tutaj taki olej z tego. Okej, zabierajcie te, um, te wraki pojazdów, jeżeli jesteście w stanie. Dobra, weź no tutaj podjedź.
trzynaście dla Łańcuta.
Dobra, to już odjeżdżajcie. Powrót do baz.
No nic tutaj nie zrobimy. Na miejsce wzywałem jeszcze, mm, słuchajcie, samochód tak zwany pogrzebowy.
Zrozumiałem.
Pytanie tylko, czy on został do mnie zadysponowany, bo tutaj oglądam z każdej strony i go nie widzę. A nie, to jest ten, dobra. Jest Eden. Jest Eden. Panowie, proszę te zwłoki zabrać. Okej, wy się przesuńcie tutaj. W to miejsce. No i dawaj, zabieraj.
Prawidłowo, policję masz już na miejscu?
A, mam aż, aż za grubo. Powrót do bazy. Dobra, ty weź tego wraka. Zwłoki do, do samochodu Eden.
Zrozumiałem.
Wsiadajcie. No niestety, czasami się tak zdarza. Takie grube akcje są. Dobra, ty też wracaj. Dobra, panowie, ten z tym olejem. Tutaj, dawaj. Zastosuj ten olej. Ten sorbent w zasadzie. Tutaj jeden chyba jeszcze szczotkę może wziąć, coś mi się wydaje. Ty, no dawaj, syp tutaj, bo tu jest grubo tego oleju. Tutaj też. Gdzie ty jesteś z tą szczotą? Dawaj tutaj. Robisz, robisz. Czy jeszcze gdzieś, czy jeszcze gdzieś? E, Tutaj też będzie plama? Tak, tu też będzie plama. Także syp. A ty sprzątaj. No widzę, że tutaj już nigdzie nie ma.
Zrozumiałem.
Czekajcie, nam tu policja zabezpiecza. Ty stary jeszcze sprzątaj. Tutaj masz sorbencik do sprzątnięcia. Także widzicie, no niestety czasami tak bywa, że są grube akcje. A tutaj naprawdę wyjątkowo jest sporo rzeczy do zrobienia. No i tutaj jest jeszcze plama. Tu jest jakaś plama, ale ja nie jestem w stanie jej doczyścić. Nie wiem czemu. On już nie jest w stanie tutaj... A, tu jeszcze jest plama jakaś. Wyciekła. No, czyść. A ty jeszcze jesteś w stanie gdzieś coś zrobić, czy nie? No nie. Po tych kałużach nie. No nic. Już tutaj nic więcej nie zrobimy. Nie wymyślimy. Dobra, podjedź sobie tutaj. Tą alfką.
Zgłasza się łańcuch.
No i dobra, będziemy kończyć, moi drodzy, tutaj te działania przy tym wypadku, konkr- ko- konkretnym wypadku.
Prawidłowo.
Ten brakuje mu kierowcy, to dobra, weź. Nie, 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 nie. Ty weź wsiadaj.
Nie, nie wyciągaj. Nie. <laughs> Już wyciągnął. O Boże. A, także schowaj to, schowaj to. Tak, ty wsiadaj po prostu do auta. Samochodzik, włączamy oświetlenie. I ty wracaj.
Przyjąłem.
No wy też wracajcie. Już tutaj nic więcej nie zrobicie. Dobra, wracajcie.
Prawidłowo.
Policja do siebie. Także widzicie, gruba akcja, ale no niestety nie udało się. Wraki pozabierane, jeszcze trochę szkła zostało, ale trudno. No i koniec, i koniec, moi drodzy. A co ta karetka utknęła tu? Weź ty wracaj, człowieku. No i dobra, wracają nasze tutaj auta do naszej remizy. W remizie pamiętam, że można było światło włączyć. Tak. Właśnie. I wraca sobie Mercedes. Jak widzicie, udało się tym razem. I wraca również ten samochodzik techniczny. Wiesz co, ty gościu... Albo nie, wyłącz silnik, po prostu ty wyjdź. Bo ty się możesz mi przydać, wiesz?
Zrozumiałem.
Ty się możesz mi przydać. Także wyłączcie silniki.
Zrozumiałem.
Na zewnątrz, chłopaki,
Zrozumiałem.
w porządku. I teraz pytanie, czy wy możecie od razu tak wrócić? Aha, to tylko jeden sobie może wrócić. No dobra. Także w ka- każdym bądź razie trzeba teraz każdego rozebrać. No jest tu roboty z tym. Niby to jest, słuchajcie, no realne, ale trochę powiem wam klikania to tutaj, to tutaj jest. Nie powiem, żeby nie było. Coś tak mało się tych strażaków teraz zbiegło. Dobra, niech oni się rozbiorą i sobie wrócą po prostu do chałupy, do domu swojego, nie? W końcu to jest ochotnicza straż pożarna, jakby nie było. No właśnie, także pierwsza akcja, widzicie, dosyć gruba. Taki mocny naprawdę wypadek. Dobrze, i wy sobie już wróćcie do siebie. No i okej, no. I czekamy na kolejne zgłoszenie, które ewentualnie nam tu wpadnie na Żołyni. A Żołynia naprawdę całkiem fajną modyfikacją jest, tylko niestety, z tego co ja pamiętam, potrafi się zlagować, może nie tyle co, co tu są lagi, co jednak potrafi się zbagować. Są tu spore bugi czasami. Niestety takie miałem. A i jest wtedy grubo. Znaczy jest grubo, bo się wiesza, wiesza się generalnie e, misja, tak? Nie jesteśmy w stanie ukończyć. A tutaj mamy centrum Żołyni. Jest taka fontanna, jest tutaj, e, stoi autosan H dziewięć Tu w tym miejscu właśnie. A tu jest jeszcze taki budynek, bank, coś w tym stylu. Bank. Mamy sklep spożywczy, sklep przemysłowy, meble, no i centrum takie handlowe Żołyni. Także wygląda to całkiem fajnie. Tutaj mamy jakieś bary.
Alarm dla służb medycznych. Doszło do ataku serca.
O, patrzcie.
Udzielić pomocy i zabrać.
No i niestety tam żeśmy nie, misji nie udana. Teraz tutaj mamy, dobra, szybciutko bierzemy śmigłowiec ratunkowy i wzywamy go tutaj. Na, będzie niestety lądował gdzieś na, na trawie, czy ewentualnie tutaj jest jakiś płot, także jak najbliżej tego domu. No trudno. Policję byśmy mogli też yy, tą zadysponować, żeby szybko tu podjechali. No zobaczymy. Czekamy na śmigłowiec ratunkowy. To trzeba szybko działać. Jak jest atak serca, to nie ma co czekać. Śmigłowiec leci. Aby tylko kraksy jakiś nie było, jak będzie lądował. Dobra, ląduj, to nie ma czasu tutaj, naprawdę. O, myślałem, że wjedzie w gościa. Dobra, teraz tak, ratownik medyczny, lekarz a, idzie do środka, wchodzi do domku. Teraz zobaczymy, gdzie należy. Jest. Udzielaj pomocy. Zobaczmy, w jakim jest stanie. No krytycznym, krytycznym. Także jest już lekarz, będzie coś tam działał. Dobra, już ją tam ratuje. Na miejsce miała przyjechać policja. Dopiero jedzie. Dobra, ty weź, wiesz co? Ty weź noszę. Ty weź noszę. Na miejscu mamy radiowóz, radiolkę. Dobra, wysiadajcie chłopaki. I musimy tu zabezpieczyć to lądowisko, czyli z jednej i z drugiej. Tak, wy idziecie tutaj w tą stronę, blokujecie mi ruch, a wy zawracacie pojazdy, ok? Dobra. A ten z noszami. Pytanie jest takie, dobra. Musimy jednak podjąć tą poszkodowaną. Zobaczmy, no jest w stanie kontynuować lot ratun- ratunkowy, lotniczego pogotowia ratunkowego. Więc dobra, wsiadajcie szybciutko do śmigłowca i ty też do śmigłowca z poszkodowaną. Jesteśmy w stanie tu uratować na pewno życie, więc e, szybkie zadziałanie, nie czekaliśmy tu na karetkę w sumie, śmigłowiec szybko przyleciał. I już startuj, startuj. Dźwięki są fajne.
Baza z Sanoku. Śmigłowiec ratunkowy, baza z Sanoku. No to generalnie tutaj góry. Dobra, chłopaki do samochodu. I możecie wracać. Zabezpieczenie lądowiska już się zakończyło. Jest! Udało nam się uratować tą osobę. Także nie jest tak źle. Nie jest tak źle. No i słuchajcie, no i to by było może na tyle, jeśli chodzi o tą akcję. No więc jednak jakiś tam sukces odniosłem, jeśli chodzi o tą modyfikację Żołynia. Powiem wam tak. Jest praktycznie dwadzieścia minut. Myślę, że na ten dzisiejszy odcinek to, to starczy. Może wyłączmy oświetlenie, żeby tutaj im prądu nie czerpać zbyt dużo. Więc spotykamy się, mam nadzieję, w następnych akcjach. Zobaczymy, co nam los przyniesie. Dziękuję bardzo za oglądanie. Pozdrawiam. Mile, miłe komentarze oczywiście, jeżeli macie jakiekolwiek uwagi. Pozdrawiam, trzymajcie się. Cześć.